Wysoka Rado, otwieram obrady dwudziestej bieżącej kadencji sesji Rady Gminy Skarżysko Kościelne. Jest to sesja nadzwyczajna zwołana na wniosek wójta gminy. Proszę usiąść. Realizując obowiązek wynikający z przepisów o ochronie danych osobowych RODO, informuję, że obrady sesji Rady Gminy są nagrywane oraz transmitowane na żywo w internecie. I w związku z obowiązującym na obszarze Rzeczpospolitej Polskiej stanem epidemii oraz zaleceniami wojewody świętokrzyskiego w, w posiedzeniu uczestniczą tylko niezbędne osoby z zachowaniem zalecanych środków ostrożności. Pozostałych zainteresowanych prosimy o śledzenie obrad w internecie. Przystępujemy do stwierdzenia kworum.
Na ogólną liczbę piętnastu radnych w posiedzeniu udział bierze piętnastu radnych, co stanowi kworum pozwalające do podejmowania prawomocnych uchwał. Kolejnym punktem porządku obrad jest przyjęcie porządku obrad. Czy ktoś z Państwa ma jakieś propozycje co do zmiany porządku obrad? Prosimy, pan wójt Jacek Bryzik.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym prosić o wprowadzenie do porządku obrad w punkcie numer siedem ocenę zasobów pomocy społecznej za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dziękuję.
Przystąpimy wobec tego do głosowania. Kto z Państwa jest za zmianą porządku obrad? Zagłosowało piętnastu radnych. No, nowy porządek obrad. Zmiana została przyjęta. Teraz przystąpimy do przegłosowania nowego porządku obrad poszerzonego o tą zmianę, którą tutaj naniósł pan wójt. Proszę bardzo, przystępujemy do głosowania nowego porządku obrad.
To nic, to już nic się nie dzieje, że się wstrzymałem.
Za nowym porządkiem obrad głosowało czternastu radnych przy jednej osobie wstrzymującej się. Nowy porządek obrad został przyjęty. Kolejnym punktem porządku obrad jest przyjęcie protokołów z poprzednich sesji. Czy są jakieś uwagi do protokołu osiemnastej sesji Rady Gminnej odbytej w dniu dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku? Protokół znajdował się do wglądu w biurze Rady Gminy. Czy są jakieś pytania, uwagi? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do przyjęcia tego protokołu.
Za przyjęciem tego protokołu głosowało czternastu radnych, przy jednej radnej, radnym wstrzymującym się. Protokół został przyjęty. I kolejny protokół jest to protokół z dziewiętnastej sesji nadzwyczajnej, nadzwyczajnej Rady Gminy, która odbyła się dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Ten protokół również znajdował się w biurze Rady Gminy, był do wglądu. Czy są jakieś uwagi do tego protokołu? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy do głosowania nad przyjęciem tego protokołu. Za przyjęciem tego protokołu głosowało również czternastu radnych, przy jednym radnym wstrzymującym się protokół został przyjęty. Kolejnym punktem porządku obrad jest sprawozdanie z pracy Gminnej Komisji do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Narkomanii w Skarżysku Kościelnym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Treść sprawozdania radni otrzymali wraz z materiałami na sesję. Czy są w związku z tym jakieś pytania? Nie widzę. Jeśli nie ma dyskusji, przechodzimy do głosowania przyjęcia tego sprawozdania. Za przyjęciem tego sprawozdania głosowało piętnastu radnych. Sprawozdanie zostało przyjęte. Kolejnym punktem jest przy... Dobrze. Kolejnym punktem jest przyjęcie sprawozdania z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Treść tego sprawozdania również radni otrzymali wraz z materiałami na sesję. Czy są jakieś w związku z tym pytania odnośnie tego sprawozdania? Jeśli nie ma dyskusji, przystępujemy do głosowania.
Za przyjęciem tego sprawozdania głosowało piętnastu radnych. Sprawozdanie zostało przyjęte. Kolejnym punktem porządku obrad jest ocena zasobów pomocy społecznej za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Ten temat również był omawiany na posiedzeniu dzisiejszych komisji stałych. W związku z tym pytam, czy są jakieś pytania odnośnie tego tematu. Nie widzę. Przechodzimy więc do głosowania. Zagłosowało piętnastu radnych. Ocena zasobów pomocy społecznej na rok dwa tysiące dziewiętnasty została przegłosowana pomyślnie. Przechodzimy teraz do rozpatrywa-, rozpatrania, rozpatrywania i podjęcia uchwał w sprawie. Pierwsza uchwała jest to uchwała w sprawie zmiany budżetu gminy Skarżysko Kościelne na rok dwa tysiące dwudziesty. Ten projekt był omawiany dziś na posiedzeniu Komisji Stałych przez panią skarbnik. W związku z tym pytam, czy są jakieś pytania odnośnie tego projektu uchwały. Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania nad tym projektem uchwały. Za projektem uchwały Rady Gminy Skarżysko Kościelne z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany budżetu gminy Skarżysko Kościelne na rok dwa tysiące dwudziesty głosowało piętnastu radnych. Projekt uchwały został przyjęty. Kolejnym punktem porządku obrad jest projekt uchwały Rady Gminy Skarżysko Kościelne z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Skarżysko Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Ten projekt również był omawiany dziś na posiedzeniu Komisji Stałych. W związku z tym pytam, czy są jeszcze jakieś pytania odnośnie tego projektu? Nie widzę. Przechodzimy więc do głosowania nad tym projektem.
Za projektem tej uchwały głosowało piętnastu radnych. Projekt uchwały Rady Gminy Skarżysko Kościelne z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Skarżysko Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego drugiego został przyjęty. Kolejnym projektem uchwały jest projekt uchwały Rady Gminy Skarżysko Kościelne z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Skarżysko Kościelne w dwa tysiące dwudziestym roku. Ten projekt również był omawiany dziś na posiedzeniu Komisji Stałych. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy więc do głosowania nad przyjęciem tego projektu uchwały. Za przyjęciem tego projektu głosowało piętnastu radnych. Projekt uchwały został przyjęty. Kolejnym projektem uchwały jest projekt uchwały Rady Gminy Skarżysko Kościelne z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia łamane przez sto dwadzieścia łamane przez dwa tysiące szesnaście Rady Gminy Skarżysko Kościelne z dnia dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Ten projekt również był omawiany dziś na posiedzeniu Komisji Stałych. Czy są jakieś pytania odnośnie tego projektu? Nie widzę. Przechodzimy więc do głosowania. Za przyjęciem tego projektu głosowało piętnastu radnych. Projekt uchwały został przyjęty. W związku z tym, że był to ostatni punkt porządku obrad, ja może na koniec chciałbym jeszcze takie króciutkie dwa zdania. Wiem, że to jest sesja nadzwyczajna, ale chciałbym podziękować tu w imieniu mieszkańców ulicy Leśnej, bo widzę, że ta ulica w końcu po wieloletnich zmaganiach udało się ją zrobić i bardzo tutaj chciałbym podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tego, żeby, że mieszkańcy mogą w końcu mieć tą ulicę w takim stanie, w jakim ona w tej chwili jest. I chciałbym jeszcze podziękować wszystkim koleżankom i kolegom radnym, którzy w jakiś sposób przyczynili się do tego, że do, do pomocy dla szpitala powiatowego w Skarżysku Kościelnym. Zorganizowaliśmy, w Kamiennej, przepraszam bardzo, zorganizowaliśmy zbiórkę. Chciałbym tu przede wszystkim podziękować wszystkim, a w szczególności radnej koleżance tutaj Renacie Kępa, która była inicjatorką tego pomysłu. I myślę, że to króciutkie podziękowanie należy się nie tylko Renacie tutaj, ale dla nas wszystkich. Także dziękuję bardzo i proszę wszystkich o powstanie. Zamykam obrady dwudziestej w kadencji dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy sesji Rady Gminy Skarżysko Kościelne. Dziękuję.
Andrzej list obecności.